Pierwsza ważna rzecz, którą zauważyłem, to to, że sprzęgło nie jest nam potrzebne do ruszania, chyba że chcemy podjechać pod jakąś górkę albo chcemy na przykład podjechać pod jakiś krawężnik. To wtedy tak, od 0 do 20 km na godzinę na pierwszym biegu. Potem przerzucamy na dwójkę, trójkę włączamy dopiero wtedy, kiedy mamy już 50 km na godzinę. Wbrew pozorom wcale nie jest tak strasznie cicho, jak mi się wydawało, ale to też pewnie dlatego, że to nie jest samochód dobrze wyciszony, to jest po prostu zwykłe dostawcze kombo. 60 na godzinę, czyli taka prędkość jak najbardziej miejska. Zapas mocy jakiś tam jest. Na czwartym biegu po wciśnięciu pedału do oporu czuć, że ten samochód trochę się rozpędza. Na trzecim biegu prawdopodobnie będzie trochę lepiej. Trochę hałasuje. Ale zaskakujące jest to, że ten samochód, mimo że ma bardzo kiepskie osiągi, ale tak naprawdę prowadzi się wyjątkowo, wyjątkowo fajnie. Jest dobrze wyważony, dzięki temu, że te akumulatory zostały rozmieszczone z głową. Nie ma czegoś takiego, że na przykład na zakrętach auto próbuje wypaść z trasy. Nawet przy takich oszałamiających prędkościach jak 45 albo 47 km na godzinę. Hamuje też bez żadnego problemu. Tutaj co prawda w tej wersji nie ma wspomagania hamulców, więc też się trzeba odrobinę do tego przyzwyczaić i się na to przestawić przede wszystkim. Ale po co komu wspomaganie hamulców w elektrycznym samochodzie, którym 100 km przejeżdżamy za 3,5 złotego? Gaz do dechy. 50. Trójka. Gaz do dechy. 48. <laughs> Wyprzedzanie czegokolwiek tym autem jest, no powiedzmy, że to jest nowy wymiar strachu. Natomiast wydaje mi się, że dużo lepiej ten samochód zachowuje się w mieście, gdzie po prostu ruszamy spod świateł, wciskamy pedał gazu i gdzie wszystko, te jego osiągi przede wszystkim nie przeszkadzają tak strasznie. Tak naprawdę musimy się trochę przyzwyczaić do tego silnika elektrycznego, do tego, gdzie on ma swoją moc, kiedy ma jej najwięcej i jak ją wykorzystywać. Jeżeli przeniesiemy swoje nawyki z samochodu spalinowego tutaj do tego auta, to nagle się okaże, że ten samochód wcale nie chce jeździć tak, jakbyśmy tego po nim oczekiwali. Musimy nauczyć się jeździć, to nie jest zwykły samochód, to jest samochód elektryczny.
Ten konkretny egzemplarz, a raczej jego przeróbka kosztuje około 20 tysięcy złotych, plus oczywiście koszt samochodu. Sporo, więc raczej nikt się nie skusi, chyba że będzie miał z tego jakąś korzyść. Oprócz mniej skołatanych nerwów i tej świadomości, że z rury wydechowej, której tutaj zresztą akurat nie ma, nie wydobywają się kłęby dwutlenku węgla, tlenku siarki czy tlenku azotu, potrzebny jest jeszcze jeden jakiś mocny argument. I to jest ten argument.
1 kilowatogodzina kosztuje w zależności od taryfy i dostawcy od dwudziestu kilku do 50 groszy. Na przejechanie w optymalnych warunkach 100 km potrzebujemy ich około 13, dzięki czemu koszt przejechania 100 km, jeśli mamy lekką nogę i wynegocjujemy z elektrownią drugą, nocną taryfę, może być śmiesznie niski, nawet sporo poniżej 4 zł w porównaniu do aut z silnikami diesla czy z instalacją gazową, którymi przejechanie 100 km po mieście kosztuje minimum 15 zł. Żywotność akumulatorów to od 500 do 700 ładowań, a ich ewentualna wymiana, choć nie trzeba tego robić od razu hurtem, oscyluje w granicach 8-9 tysięcy. Skoro przyjmijmy 600 ładowań da nam za każdym razem 120 km, możemy przejechać około 72 tysięcy km bez żadnych inwestycji, jedynie płacąc rachunki za prąd. Skoro każde 100 km kosztuje w zaokrągleniu 3,5 złotego, to na paliwo, czyli energię, wydamy w tym czasie 720 razy 3,5, 2520 zł. Przejechanie 72 tysięcy km autem na gaz lub dieslem to minimum 10 800 zł, czyli zakładając, że będziemy chcieli wymienić od razu wszystkie akumulatory i pomijając aspekty ekologiczne, to i tak będziemy na małym plusie. Chyba.
Na koniec chyba warto zadać sobie pytanie, czy to się przyjmie. Moim zdaniem tak, nie ma innego wyjścia. Z tym, że jeszcze nie teraz. Myślę, że potrzebujemy jeszcze 5, być może nawet 10 lat. Mimo że ta technologia tak naprawdę ma same zalety, jest bezpieczna, jest bezawaryjna, jest tania, jest wygodna, to chyba potrzebujemy jeszcze trochę czasu. My, kierowcy, chyba nie jesteśmy jeszcze gotowi. Może gdyby sąsiad miał takie auto i był z niego zadowolony, to wtedy szybciej podjęlibyśmy decyzję. Na dziś to wszystko. Serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek już w poniedziałek. Do zobaczenia.